Witam! Dzisiaj y, zagramy sobie w Banana Eats. Jej! Okej. No. Bierzemy ciasto. No i lecimy. Mm. Okej, tu na razie nic nie ma. O. A to ja już wiem, gdzie jest to ciasto. Oj, boję się, że coś się zaraz... Oj nie, gdzie się respiłem, by the way? A nawet nie wiem, X D. <clears throat> Okej. Robimy szybciutko taska. No i zrobione wszystko. Minus trzydzieści sekund. Przepraszam. O, on tu był. O nie. Czekaj, dobra, ja tutaj wolę się... Nie. Albo dobra. Oh my god, on jest tutaj. Dobra, ja uciekam. O, to są puzzle, by the way. A jest ten banan jest głupi czy głupi? Bo trochę nie rozumiem. O nie, dobra, ten typ to zrobi. O, dwa, trzy, sześć. Okej, idziemy robić taska. dwa, trzy, sześć. Okej, a gdzie to jest? Gdzie jest banan? Dwa. O ja, o ja, o ja. Oh my god. O Boże, dobrze, że zjadłem to, to, tego banana. Okej, uciekamy. O nie, on mnie goni. Nie, no dobra. Uciekać, uciekać, dobra. Weź jego. On ma awka. No Jezus Maria, weź go zjedz wreszcie. Let's go, <laughs> ha, ha, ha. Oj. I know that he will eat me now. dwa, trzy, sześć, dwa, trzy, sześć. dwa, trzy, sześć, dwa, trzy, sześć. No ja nie mogę, mam jedno serce. Dobra, uciekam, ile sił kurczę w nogach. dwa, trzy, sześć, od razu zrobię dwa, trzy. Noż, ja nie mogę, dobra. Okej. On jest mega blisko mnie. Więc uciekam. Nie chcę, oh my god, wiem, on jest tutaj tak blisko. Okej. No ja nie mogę, on tu jest, on tu jest. Ja uciekam, ja uciekam, stąd ja się boję po prostu. Mam jedno serce, jak teraz zginę. Dobra, uff, okej, tu mamy kawałek ciasta. <clears throat> Jezu, ale ja mam... Oj, tu jest ten banan, dobrze, że, że zauważyłam.
No nie! Weź go! Tu on jest! Tu ktoś jest! Haha! Uciekamy. O nie. Girl, run. Girl! To jest nasz koniec. Szybko, szybko, szybko. Jezus Maria, serce mi staje. Uff, mamy jeszcze tylko minutę, dobra. Ja już... Oj! Tu widziałam to tylko, dobra. pięć sekund, to ja już tutaj po prostu poczekam sobie przy tym wyjściu. No i dziękuję. Papa, mam ciasto w dłoni. Jak ślicznie wyglądam z tym ciastem. Cute. Okej. No i super. cztery minuty, jedna rundka. Jest git. Dobra. O nie, ja tego nie lubię. Ja lubię Pete High School. Nie lubię Musa Med Center. O nie, no dobra, no to chociaż escape dajcie, dobra. Ten Med Center, jak to się czyta nawet. <laughs> um, to jest dziwne, ale tego nie lubię. Dobra, proszę, żebym była bananem. Dobra, sprawdźmy. No i jak zwykle, jeszcze jestem bananem. E, Boże, co ja mówię? Jezu, tfu. I jeszcze jestem tym, zwykłym, survivorem. Ja nie wiem, nie, ja nie wiem czytać. Dobra, szukamy czegokolwiek, jakichś fajnych rzeczy. Tu nic nie widzę. O, tu jest pan, tu jest ciasteczko. Ja kocham sobie robić A S M R. Tak po prostu ja, sobie samej. Jest takie przyjemne. Boże, ile to jest ludzi, ja nie mogę. Nie wiem, gdzie on jest. Ale chyba gdzieś daleko. O! On jest za ścianą. Oh my god. Oh my god, dobra, ja chyba uciekam. Hi, hi, hi. Bye. O, tu jest ten. Aj, zepsułam. Okej, chyba mnie nie widzi. Oj. On przechodzi ciągle tuż obok mnie. O matko, czemu tak cicho mówię, by the way? Dobra, ludzie, skończyłam tego taska robić. Trochę mi to zajęło. O, tu są te T. Trzeba ten kodzik znaleźć. Oh my god. Oj. Ty, by the way, gdzie jest banan?
Czemu to tak musi skrzypieć? Jeez. Okej, lecimy. Okej, let's go. Mamy jeszcze tylko jeden task. Jaki? A ten! No to trzeba znaleźć kod. Dobra, szybko szukamy. Oh my god, banan tu idzie! Wow! O nie, tu jest banan. Okej, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Gość już ma jedno serduszko. Oh god. Okej, ja staram się... O nie! Oh my gosh! Nie no, jeszcze się wywaliłam jak głupia! No to ja już przegram. Jak ja to... Ja nie mogę, jaki cud Boży! Dałam radę, ale super. Nie no, wow. Już się zaczęło głosowanie, a więc czekamy. Dobra, escape. Dobra. Czekamy. Zaraz się zacznie rundka. Ja bardzo staram się też te odcinki tak urozmaicać, ale chyba mi się nie udaje. <laughs> Nie wiem, czy zagramy sobie jeszcze tą i tamtą rundkę, żeby to nie było takie długie. O, mam ciasto. Kur, głupia. <laughs> Od razu jest głupia. Okej. Mm. Czy to coś jest ciekawego, interesującego? Tylko ten task, no. Może tutaj się zrespić banan i tak się troszeczkę... O, tu jest kawałek ciasta, dobra. Bierzemy. Okej, zobaczymy, gdzie on się respi. Nie, nie respi się tu. Na klawiaturze mojej. O, już ktoś jedno, jedno zrobił. Dobra. Lecimy dalej. Oj, oj. Tam on jest. On tam jest, on tam jest. Dobra, uciekać, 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 uciekać. Idealnie tego pieniążka przeskoczyłam, nie? Po prostu idealnie. By the way, osiem osób jest aż. Wow. No to banan będzie miał trudne zadanie. Dobra, idziemy naokoło. No w sumie nie naokoło, bo tutaj jest ten talerz prawdopodobnie. Muszę mówić wyraźnie. Dobra. Gdzie jest banan? Nie wiem tego, ale i tak tu wejdę. Ty, już taska zrobiliśmy jednego. Nawet dwa. Dobra, jesteśmy w domu. O, tam trzeba zrobić jednego. O, tam już laska robi. Jak zrobimy puzzle, to jesteśmy w ogóle totalnie w domu. O, minus trzydzieści. No kolejny. O. Dobra. Goni mnie banan i zaraz mnie chyba ciapnie. Chyba, że zdążę. Proszę, let's go! Ale fart, dobra. Bo chciałam poszukać tego kodu do tego, bo został nam tylko... Aha! Nie, to nie ma co, bo to i tak już tylko... O, już jest escape. No to biegniemy. <laughs> Gość zawsze. Dobra. O, tam banan już biegnie. <coughs> No. <laughs> Lecimy. O, jestem bananem! Kocham być bananem. Tylko jest ciężka mapa, bo jest Pilot High School. Jak to się nazywało? Bo nie pamiętam nawet. To jest high school. No w sensie wiecie, to szkoła taka opętana przez banany. <laughs> Dobra, ale i tak jestem happy. Dobra, lecimy. Najpierw sprawdzimy te oczywiście boksy. O, tu jest jedna laska. Przepraszam. O, nie zdążyłam. Sorry. Przepraszam. Co ja mówię? Dobra, sprawdźmy, czy ktoś nie jest A F K. Nie. Wow. Jakaś nowość. Czemu ciągle muszę być widoczna? To wkurza. Tu ktoś był. Oczywiście mi zwiał. Hey bacon! Today we're gonna play. <clears throat> Okej, ja tam go śledzę. Ale to jest osób! Ale dobra, już tego dobiję. Tu by the way jest ten. A to jest ten właśnie bacon, bo tutaj jest to wyjście. Oj, sorry dziecko. Jak mi przykro. Lecimy dalej. Aha, tu w ogóle by the way ktoś jest X D. Dobra, lecimy. Znam tą typiarę, ją goniłam wcześniej, ale mi uciekła. Okej, gdzie tu się poszła? Nie ma jej tu. Tu gdzie ona jest? Tu jest jedna laska. No kurczę, czemu wszyscy ciągle wieją? O, tutaj jest parę osób. No, dobra, one pouciekają teraz. To nie jest takie proste, naprawdę. Żeby wszystkich wyłapać, no, no, no. Nie lada wyzwania. Mm, Okej. O, dzień, dzień dobry, jak miło, że cię, się spotykamy po raz kolejny. O, ty też dzień dobry, też ci powiem dzień dobry, bo będę miła. No i so, sorry. Am, am. Amciu, amciu. <laughs> Mm, możliwe, że ktoś jest, ale nikogo nie ma. Okej, gdzie ktoś się wywalił? Tutaj, okej. To ja już wiem, kto jest. Albo wychodził, albo wchodził. Położę to tutaj trapa. No i sorry girl. O, ona się gdzieś tutaj ukryła.
Ja, a ja ją zaraz znajdę. Mam nadzieję. No gdzie są ci wszyscy ludzie? O, tu była, jak miło. Ojej, zablokowałam się. Girl, sorry, ale zdechniesz dzisiaj. Jak mi przykro. Ojej. O, tu jest kolejna osoba. Ja nie mogę, ale dużo osób jeszcze żyje. Gdzie ja to stawiam? Okej, na razie nikogo nie widzę, idę szukać. Te trapy się jednak przydają, powiem wam. O, tu jest jednak jakiś typ, który się oczywiście musiał kampić. Aha, on ma awka. Jak miło. Poczekamy, ja mam czas. Mogę, dziękuję. Jeszcze raz, jeszcze tylko raz. On myślał, że się skampi po prostu. No, ale mu to chyba nie wyszło. No i bye bye. Szukamy tutaj w ogóle wielkiego serduszka. No i kolejne zjedzone. Jeszcze tylko ta jedna laska, która mnie tak bardzo wkurza. Muszę poszukać. Jej poszukać. Naucz się mówić. Yy. Okej, pójdę sobie po prostu do innego exitu. Bo to, tak do, totalnie nie mam pojęcia, gdzie ono może być. O, tu jest ten drugi. Tu nikogo nie ma. Chyba. Okej, szukamy. Searching for guy, people. Noob banana. Okej. X D. Ona myśli, że jestem noobem. No dobra, może sobie tak myśleć. No ale trudno, mi to jakby tak mam wywalone. To nie wiem, gdzie ona się chowa, czy gdzieś sobie po prostu chodzi. A ja jej nie widzę. Ale ona może tam sobie mnie wyzywać, mnie to nie obchodzi. A jeżeli się gdzieś skryła, bo się boi, no to to już jest jej problem. Okej, szukamy. Ona mnie tam dalej wyzywa. Niech sobie wyzywa. Okej, o, tu jest. No, chowała się.
No dobra. <laughs> Jakaś laska mnie wyzywała. Vamp. Coś. A, wyszło z gry. Nie, nie wyszło. Aha, wyszło. Nubu. A na razie po prostu nie będę patrzyła na czat, bo mi się nie chce. <laughs> No i w sumie to tyle na, na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Raz byłam bananem. Wygrałam. Zabiłam nawet tego nuba, który po prostu się gdzieś ukrył. Pisał do mnie, że jestem nubem, a potem po prostu go zabiłam. Jakby nie widzę tutaj niczego złego. No i pa pa! Miłego dnia. Bye.